Dzisiaj spotkaliśmy się na walnym zgromadzeniu naszego klubu. Zebranie pokazało, że jesteśmy klubem rozwijającym się, prężnym, stawiającym na jakość, mówiącym i otwartym na wszystkie wydarzenia, które mają pomóc dzieciom, przemyskim dzieciom i z najbliższych okolic w rozwoju ich pasji. Podpisaliśmy dzisiaj historyczne porozumienie. Ja myślę, że to jest takie porozumienie niedużo mówiące na przykład przedstawicielom piłkarstwa w Rzeszowie bądź Krakowie, ale szesnastka, UKS Szesnastka Przemyśl i my rywalizowaliśmy i nie zawsze zdrowo rywalizowaliśmy, trzeba to szczerze powiedzieć. Dzisiaj pokazaliśmy, że wodę z ogniem można połączyć i zachęcamy wszystkie stowarzyszenia, nie tylko w Przemyślu, ale żeby szły naszym przykładem.
I dlatego to porozumienie, ponieważ no, żeby zaistnieć w dniu dzisiejszym na Podkarpaciu, no musieliśmy po prostu zjednoczyć siły. Najlepsze dzieciaki od nas, najlepsze dzieciaki z Orlika połączyły się i to samo porozumienie połączyły się w jedną grupę i od następnego sezonu, w tym pierwszym roczniku 2009 będziemy po prostu reprezentować miasto Przemyśl w tych najwyższych rozgrywkach w Lidze Podkarpackiej i tam byśmy chcieli po prostu grać o najwyższe laury z tym rocznikiem.
Dzisiaj połączyły te dwa kluby siły. Po co? Po to, żeby jeszcze lepiej współpracować, żeby te programy były jeszcze doskonalsze, żeby prowadzić wspólne szkolenia kadry trenerskiej, a w konsekwencji coraz lepiej szkolić przemyską młodzież. Oczywiście myślę, że to bardzo dobrze wróży dla wyszkolenia tej młodzieży, bardzo dobrze wróży dla zawodników, którzy być może kiedyś będą opuszczać Przemyśl. I tak jak powiedziałem w swoim przemówieniu, to do zarządu i do zgromadzonych delegatów dzisiaj, każdy ma nadzieję na to, że kiedyś w najwyższej klasie rozgrywkowej, w ekstraklasie w Polsce pojawi się taki drugi Lewandowski i będzie to mieszkaniec i wychowanek naszego miasta.
Wspieraliśmy, wspieramy i będziemy wspierać takie inicjatywy, ponieważ z perspektywy również sportowca, osoby, która również działa w takich szkółkach i również współorganizowała takie wydarzenia, jest to jak najbardziej potrzebne i to, co dzisiaj się stało, również podpisanie porozumienia między dwoma stowarzyszeniami, jest to fantastyczna sprawa.
Ja myślę, że ten początek, który na dzisiejszym zebraniu zrobiliśmy, będzie czymś wielkim, czymś przełomowym, które może pomóc albo może dać do myślenia pozostałym stowarzyszeniom czy pozostałym tym, którzy chcą dobra piłki nożnej nie tylko w Przemyślu, ale w całej Polsce.
Na początku Próbowaliśmy z panem Łaskarzewskim ruszyć klasę sportową, która by była właśnie połączeniem tych dwóch szkółek, bo oprócz tego, że dzieci biorą udział w zajęciach po prostu rekreacyjnych, w szeroko pojętej rekreacji, nie odrzucamy nikogo. Każde dziecko ma prawo do tego, żeby bawić się w tą piękną dyscyplinę, jak jest piłka nożna. Dlatego każde zajęcia są dostosowane do możliwości dzieciaków, do ich indywidualnych potrzeb, bo to pojęcie tak szeroko, szeroko indywidualizmu to jest podstawa tego. Ale wiadomo, że są dzieci, które się wyróżniają i chcieliśmy dla nich stworzyć optymalne warunki.
My gramy na bardzo wysokim poziomie, pomimo tego, że najlepszych, najzdolniejszych chłopców oddajemy do takich akademii jak Stal Rzeszowska, Resovia, obecnie Wisła i Legia Warszawska też toczą boje o naszych absolwentów, ale stać nas na to, mało skromnie powiem, po połączeniu rocznik 2-9 będzie bardzo silnym rocznikiem i no, trzeba sobie stawiać wysokie cele i będziemy się bić o tą palmę pierwszeństwa na Podkarpaciu z takimi akademiami właśnie jak Stal, Resovia, Stalowa Wola bądź Beniaminek Krosno. Jeśli kogoś nie ująłem, to bardzo przepraszam, bo znamy się wszyscy, wszystkich cenię bardzo wysoko, bo poziom piłki dziecięcej na Podkarpaciu stoi na bardzo wysokim poziomie. Jesteśmy czołówką. Potem dopiero następuje wyjaławianie, prawda, tych talentów, wyciągają nam na poszczególne akademie typu Legia, Lech, Wisła, Jagiellonia. Tam grają ci chłopcy, którzy zaczynają kiedyś na Podkarpaciu.